Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo, witam was po raz drugi w grze Risen. Jak pamiętacie, po ostatniej rozmowie z Janem miałem poczytać sobie po prostu mm, kim tak naprawdę chcemy zostać. Poczytałem o drodze maga, słyszałem, że ona jest bardzo fajna, ludzie zachwalali, ale niestety brakuje mi rzeczy, która po prostu by zdecydowała jednogłośnie, że idziemy na maga, a mianowicie regeneracji many. Eee, co prawda by było, mógłbym iść na maga, ale to by się wiązało z bardzo dużymi wydatkami na miksturki, a tego nie chcę. Więc idziemy na bandytę, który będzie po prostu takim walczącym... Nie wiem, jeszcze dwuręczny albo
All right, show me the way to your camp.
Good man.
jednoręczny, jeszcze nie wiem. Możliwe, że dwuręczne topory czy coś w tym rodzaju.
Follow me.
Bo bardzo lubię te dwuręczne rzeczy. I oczywiście F osiem, żeby grę zapisać. Bo nie wiem, co nas spotka po drodze, my jesteśmy po prostu takimi obdarciuchami jeszcze na samym początku tej gry. Mm. Ja nie zwiedzałem nic okolicy, po prostu się bałem e, samemu biegać. Jak widzicie, tam coś już chodzi. Mógłbym co prawda z Janem tutaj pościągać na siebie trochę stworów, ale nie wiem, czy to nie byłoby za bardzo ryzykowne. Na pewno, mm, no, kolejne ruiny.
Look to the north. You see the ruins sticking out of the ground?
E, no widzę. Znaczy nie, nie widzę.
Yeah, I've seen ones like that before.
Well, the White Robes set up a camp there. If you're smart, you won't be seen up there.
Okej.
Otherwise, you'll be snatched up and taken to the monastery.
O kurde.
Do you want to be a slave or a free man?
You're really hammering this home, aren't you?
Free man jestem.
Ah, sorry, sorry. You're right. You're your own man. Free to do what you like. Come on. It isn't much further.
Czyli wiemy, żeby się od tam, tam nie zapuszczać, bo <laughs> zwerbują nas po prostu na wojownika świątyni, że będę kijem, kijaszkiem walczył. Ja raczej kijaszkiem nie chcę walczyć. Chodźmy na wilka może, co? Janie, pomóż! Janek! Zajmij te wilki. O. Psa? Janku, zajmij wilka. O! Ciekawe, czy wilka mogę zablokować. Ciekawe, czy Janek może zginąć w walce z wilkiem. Jan, odcinek będzie się nazywał Janek i Wilk. Jednak nie mogę, kurde, ej. Czemu nie mogę wilka zablokować? To jest trochę kiszka. Ale trzeba uważać. Przynajmniej gra się mi płynniej po zmniejszeniu grafiki niestety, bo komputer niestety no, nie wyciąga jakiś tak... No, nie wiadomo czego. Gdzie jesteś, Janek? Janek! A tutaj jesteś, Janek, okej. Kurde, to dawno zapisałem.
Kurde, myślałem, że będzie fajnie miły exp, ale to jednak nie. Dobra, chodźmy najpierw tam. Więc jakbyśmy, więc tak naprawdę tu mamy już tą też trzecią ścieżkę wyboru, czyli Wojownik Świątyni. Ale jej nie chcę.
Look to the north.
Dobra, to już po prostu był, więc sobie przeklikajmy.
Yeah.
Ah, come on.
Potrzebuję na pewno jakiejś lepszej zbroi, lepszej broni, jak chcę z takimi wilkami walczyć, no i lepszej strategii. A oczywiście strategia, ze strategią może być kiepsko, ponieważ trzeba po prostu się wyczuć, jak tutaj walczyć, więc wszystko będzie przychodziło w miarę serii. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się to... Mm, ten.
If you follow the path and watch out for the... The lazy beggars are always trying to...
Thank.
You've been through enough. I'm sure.
No dobra, dzięki. Ciekawe, żebym poszedł z nim do miasta, by mi pokazał, czy też by było jakoś dodatkowe. To sądzę, że tak. Mam nadzieję, że tutaj nic z krzaków nie wyskoczy. Mogę, mogę co ja najwyżej z krzaków im wyskoczyć. Co? Autozapis pięknie. Dzień dobry. Nazywam się... nie wiem jak.
Hey, you. Where do you think you're going?
Yy, tylko to, co, no, tak się rozglądam.
I'm just taking a look around.
Ha ha ha, just messing. Have to make my own entertainment. Gets a bit boring round here.
No to idź zapoluj na wilki, które tam biegają.
Apart from the rotworms eating people. I'd stay on the walkway and not go too far out into the swamp.
O, dzięki.
Believe me, being eaten by those creatures is not the way a man should go. Hang on, I think I've got a map somewhere you can have.
O, mapa.
Although by the looks of you, you could do with a better weapon.
Skąd bym ten wziąć lepszą broń?
Where can I get a better weapon?
Niech mi powie.
Depends on what you're after. Some swear by a good blade. Others prefer the heft of an axe.
Toporek. Chyba toporek.
I'm a hunter, so I favour a bow and arrow. I've got a couple of nice specimens here, actually. For the right price, I'm sure I could part with one or two.
Kurde, łuk. Hmm, łuk też kuszącą ta sprawa.
What do you hunt in the swamp?
Less and less. There are only a few beasties. They may look unappetizing, but you'd be surprised what our cook can do.
<laughs>
About the only thing left big enough to feed us all is this large worm over to the west.
Worm, o kurde.
But he's a big fella. I really need help to take him down. Probably a bit of help to keep him down after I've eaten him too.
<laughs> Na razie, no na razie nie ten, ale będzie trzeba pamiętać.
I'm new around here.
Trzeba pamiętać, że on nam daje zadanie polowanie na robaka, ale na razie jesteśmy jeszcze trochę za słabi, żeby na tego
Got swept in with the tide. What can you tell me about this place?
Ah, I see.
robaka iść, przynajmniej taki, taki jest ten, takiego zdanie.
Well, then there are a few things you should know. This whole swamp area, from here to the temple in the north, it's run by Don Esteban, our leader.
Dobra.
I wouldn't mess with him if I were you. He's got some fighters working for him that'd break your jaw as happy as look at you.
O. Trzeba uważać. Mm, czy możesz powiedzieć? Pohandlujmy może.
Let's trade.
Pohandlujmy. Okej, popatrzmy, co on ma. Łuk. Wymagany zręczność. No, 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 tutaj. Kurde. Kusi trochę. Kusi. Powiem szczerze, kusi.
No popatrzmy, co mogę sprzedać. Mogę sprzedać solidną gałąź. Właśnie nie wiem jak z tymi, no kurde. Hmm, za tak zwany... Nie, on nie ma złota. Czyli nie, nie będę z tą handlował. Nie. Znaczy tak, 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 tak. Zmiany zostaną. O.
What can you tell me about...
Na świątyni.
Came up from the ground about, and all these beasts came out of... Our fighters soon sorted them out. Well, apart from the... Don't see him very often. Me?
Okej. Okay. Czy nie zawsze żyliście na bagno?
So,
No, we used to have the whole of Harbour Town. They pushed between you and me. I think the Dons... Most folks hate this place, but I like the fresh air.
Czym są te czerwie?
what are...
Mm, they're like... You can ask...
Okej.
What else?
Same as everyone else, really. Or you're...
Mm.
They're not right in the head. I'm keeping well...
No, w sumie.
I couldn't... He's got... A gold command.
Złoto... No ten. Okej, więc jeszcze będzie takie zastanowienie. O co tam jest? Jest ten czerw wielki? No, on ogromny jest. Z takim czymś walczyć to by było naprawdę ciężko. Więc chyba po prostu pod topory pójdę, a łuki to będzie taka broń wsparcia. Jeszcze zobaczę. Nie wiem, zobaczymy co w obozie słychać. Dzień dobry.
Hey.
Hej.
Hey.
Były dzisiaj jakieś kłopoty, tak by mnie to obchodziło.
Any trouble today?
No.
Expecting any?
No.
Must be fun being a guard.
No. Not really.
Not really.
<laughs>
The Don.
Back there in that temple. But my post is here. In the swamp.
Sounds like an important job.
No. Ciekawe, czego pilnuje tak naprawdę.
What exactly do you guard in a swamp?
Flies. The smell. The Don.
No, do, do, dowiedzieliśmy się, że Don jest już w świątyni.
What is there round here that people need guarding from?
You must have seen them.
Seen what?
Those things.
Creatures.
Things?
The things from the ruins.
Things. Rzeczy jakby. Pełno tu ruin.
There are ruins everywhere.
The ones that came up from the ground. The ground is warped or something.
To wszystko się pewnie wyjaśni.
That's where these things are.
Yeah. They're all over that excavation site in the middle of the swamp.
And?
They make me nervous.
Why?
They're disgusting.
Disgusting.
Uh-huh.
<laughs> Dobre słowo. Dobra, py pytajmy o go wszystko, ale będę trochę
You ever have a...
Locals.
przewijał.
They give you any tr-
Mm.
Or you could try to...
Kto tu rządzi jeszcze powiedz?
The...
Don.
The dog.
Right. You...
What do I want to talk?
Gdzie jest Don?
Where is the...
In...
No, rozmowa.
Getting anything.
That's why
<laughs>
Or tell me more.
they're disgusting.
I
Thirty.
keep my.
No, czyli mamy już kolejne zadanie.
You must.
I know how to fire a... All right.
Ej, kusza. Nie, raczej kusza. Hmm. Ciężka sprawa. Naprawdę. Podwładny, z podwładnym nie chcę gadać nawet. To nie sznur, to nie na... O, Don Flamingo.
What do you want?
Domingo, a Don Flamingo, kurde.
Man like you.
Well, you know, I don't... If you want to eat, you want a free ride, try... They'll give you a free... And keep your paws off other people.
Tak. Hmm.
I don't know.
You will...
I'm new.
If you don't know I'm the best fighter in the camp, then you ain't been here long.
Uuu. No nic mi więcej nie powie. Zobaczmy tutaj, kto jest sam. Trzeba wszystkimi po kolei pogadać tak na początku.
Hey.
I've not seen you before. Who are you?
Tak.
Uh, maybe.
I can't think why I... There are warm ale houses and welcoming brothels in the... T Just because I'm cutting wood doesn't mean I'm... My lads and I provide...
Hmm.
Normally, yeah, but as you can see... So right now my hunt... I'd love... But Brogar would nail me to a tree if...
Bro.
One of the Don's lieutenants, the leader of the fighters, eh?
Przepraszam, że tak trochę przewijam, ale ja czytam trochę szybciej, więc nie chcę też
And you're his personal.
Former...
tak...
Why does he...
I tangled with him.
Bro.
The Don wants me to hunt. Brogar...
Why don't you stop?
Him and all his... You clearly haven't... He's over there. Go.
<laughs> Tak mogę.
Huh. The Don's a powerful man. Well, he was.
Hmm, wychodzi od tygodnia, go żona.
His wife Rachel's been trying to run. She's the one you need to...
Rachel.
Hmm, Okej, okay, czyli będę musiał imponować kobiecie, no super.
Before you charge up to her, you need to be aware of... Yeah. If you can't get Rachel on your side, maybe.
Maybe.
True, but it's a long shot.
Okej.
Sure. Then you...
Okay. Zręczność, ale nie mam złota. Skradanie się by się przydało. Patroszenie za tych też. Ale nie mam tych. Kurde. Nie mam hajsu, przykro mi. Kusi mnie jednak kupić tego. Ten cholerny łuk, żeby jednak z łukiem sobie pobiegać. Wyjątkowo. Łucznikiem? Kurde. Tylko żeby było... Hajs na strzały by szedł duży.
Hey. You don't look like...
Me? I'm the one the rest day in, day out.
Czemu?
But do they? I wish they'd come and see what it's like.
Are you...
Yeah, but morale is so...
Eee, dlaczego jest tak źle?
We keep losing. I'd rather be anywhere else. We didn't expect... We're not trained for it. But do his...
So...
They won't be happy when they... But bro, if any of my men were good at... They'd be living it.
<laughs> Potrzebuję lepszego pancerza.
I'm...
I can give you... And after all,
We're all stuck on this island. I'll see if I can get you...
you won't. Don't. We've tried it.
Nie będzie mnie słuchał, okej.
What can...
Nothing.
Dobra, niby nie chcę kłopotów. Ja już masz kłopoty.
Yeah, I'd rather take...
Bro.
Ask the hunter.
What?
Twoi ludzie są w pobliżu.
They should all be... You'll recognize, even if they've got no intention of work. Well, you...
Dobra.
Three. Look for the artifact.
Right.
Okej, czyli no, mamy coś zrobić, ale ja najpierw jednak pójdę sobie po ten łuk. Bo kusi mnie walka łukiem. Mam nadzieję, że będzie mnie stać na jakiś tak, na towar za towar. Się wymienić z tym panockiem tutaj za łuk. Bo jednak łuk jest, byłby fajny. No, autozapis pięknie, kurde, trzynaście minut już, a tak naprawdę nic jeszcze nie zrobiliśmy. Na razie zbieramy zadania.
Let's trade.
Mm, dobra, popatrzmy. Łuk. Łuk kosztuje ile? siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy będzie mnie stać. Jeszcze jakbym strzały dorzucił, to już by całkiem. Szczególnie, że ono chce jeden strzał. Mikstura many mogę ci wcisnąć. Tutaj mamy jeszcze mana. Mana, mana, mana. Mana. Lepszy żeglarza. Many nie chcę. Chleb to sobie zostawię. Mana, punkty życia. Uuu. Mm, handel. siedemdziesiąt dziewięć już. Cena cena sprzedaży trzy. Dokonaj wymiany. Tak. O, jednak ma. Tak, okej. Koniec. Okej. Załóżmy łuk. Prawda, mało strzał mam. Handlujmy. Potrzebuję jeszcze, panie, strzał.
Let's tr-
E, ile? Co tu mogę ci wcisnąć? Mogę ci to wcisnąć i co ci jeszcze mogę wcisnąć tak naprawdę inne. Pył ze skrzydeł, mm, trochę zębów, to miotłę, patent zostawię, dwie te, dwadzieścia pięć, dajcie mi strzał, zawsze to coś będzie, początek jakiś. dwadzieścia cztery, dokonaj wymiany.
A, czyli jednak ten koniec. A może po...
How about I...
Oh, tell you what, I hope you're well prepared.
Okej, okay, <laughs> więc tak, dobra. Muszę zapisać grę, poczekaj, grę zapiszę i zapolujemy.
Right.
No więc tak się celuje. Kurde, jednak nie wiem, czy tym łukiem będę biegał tak trochę dziwnie. No jednak ten łuk nie jest taki... Nie wiem, czy ja trafiam go, nie trafiam w końcu. Ale jednak walka z łuku jest dość, no, nietypowa. Myślałem, że to po prostu będzie tak zaznaczenie potwora i okej. Gdzie ten czerw uciekł? Jednak pozostanę przy broni białej. Mam nadzieję, że zabijemy go, zanim ten padnie. Ale podziurawione strzałami. Nie, pozostanę jednak przy broni białej, bo broń ta... O!
Not too shabby.
Udało się, zabiliśmy. Zobaczmy jak strzały. Nie będzie. Strzał niestety nie powyciągam z niego, szkoda. Udało się.
See, that's what being a hunter is all about.
Tak.
The thrill of the hunt.
Hmm, to nie odpowiedniego.
I've killed that worm.
One less worm is no bad. Hey, if you're going to... They always need food there.
Jasne.
I'm going to stay here.
Okej. Czyli zabiliśmy pierwszego naszego takiego poważniejszego stwora. Mm, zadanie przy okazji wykonaliśmy. Tak naprawdę to łucznik wszystko wykonał. Ciekawe, czy strażnik coś zapłaci za to, że wykonaliśmy tego stwora. Nie. Niestety nie. Więc chodźmy poszukać dalej. Może ktoś mi z Brogar.
Hey.
Did I look like a
Whoa there.
stupid and mouthy, don't...
Seems to be...
You must be new round here. But after that, your bones will get limber.
Rybeńko. A, Brogar.
Now enough. Bring me a haunch of fried, bit snooty. But a looker. The Don...
<laughs> Sługus Brogara, no patrzcie go. Fajka wodna. Oczywiście nie będę plądrował im, bo oby by byli źli pewnie na mnie, że im kradnę czy coś.
I'm watching you.
O, Lorenzo, hej Lorenzo.
And your face is too pretty.
Twarzyczka jest zbyt piękna.
Slap some makeup on you and you could work.
<laughs>
You're a...
I took the advice, mate. Find something you like.
You...
Shiny skin, gormless expression. You'll know. But there's no one round here that wants to split that.
What's the Don going to do with the gold?
Zainwestować w bagna.
We might, but we're not gonna... Once those religious... Then you'll...
<laughs>
What are the...
Pretty face. They only need the town to give them a... The real work... Fuck.
Klasztor, okej.
And you don't think...
You're the nosy fucker. Let's see how many questions you've got after they...
Hmm. Live here, die there. You know that...
See that temple? We... Now it's full of guards, an ogre, and surround...
Uuu.
There are temples all over the island. Why?
You just walk.
Yeah. Go. Then you'll see the beast. You have to deal with them before you...
Hmm.
So...
Keep. All right. You help me deal. Then you...
Mm, gdzie jest haczyk?
We clear.
Pół na pół, no umowa stoi.
Good.
No, w sumie zapi... Nie, zapiszmy grę i chodźmy za nim, on zawsze to gdzie on jest. Kogo pociachać?
We don't need you waving that thing around.
Myślałem, że ktoś się rzuca już na mnie. Z nożem czy coś. Oczywiście, <laughs> jak zwykle Prestigo musiał się w coś wkopać.
Now, no one can see us here.
A, pogawędzić, o!
So let's have ourselves a little chat.
Już się boję.
What about?
I've met people like you.
Wichrzycieli? Nie jestem wichrzycielem.
Troublemakers.
Can we talk about this?
I don't want to talk. I want you gone.
Uważaj, bo ty znikniesz.
Permanently. Every scummy weasel that turns up here costs me a share of my gold.
A, patrzcie, jak się ten odsłonił.
Right. So we're not here for the temple.
Patrzcie, jaki ham z niego.
You're getting the picture. It's just you and me, and you're gonna give me your gold.
Tak, dobrze się orientujesz. Jakie złoto? Chyba cię pogrzało, panie. Może jestem słaby.
Let's get this over. Draw your weapon.
See? I knew you were trouble.
Tak. Ej, no, to, to jest trochę niesprawiedliwe, bo kurde, on mnie ma na trzy hity. Oczywiście mm, też jest takie chamstwo, że po prostu ja próbuję go ten zblokować, znaczy nie tak zblokować, tylko mm, jak to się nazywa, mm, sparować i się nie daje. No muszę po prostu inaczej z nim rozegrać.
Now.
Dobra, skończmy to.
Let's get this.
Dobra.
See?
Będzie długa walka z nim, naprawdę. Małe obrażenia jeszcze. O! To że można w czasie walki zapisywać. Przecież tak źle nie idzie, ale... Ojej! Ale trzeba uważać jednak. Walka z ludźmi będzie chyba najtrudniejszą walką. Prawie... Oj, oj, oj. Muszę uważać. Muszę uważać. No wczytaj grę. Kurczę, to będzie ciężka walka. No naprawdę ciężka walka. Lorenzo jest takim chamem, jeszcze w ogóle... Też się po prostu wkopałem, że nie zaopatrzyłem się w odpowiednią broń. Muszę poczytać o parowaniu. Czy to jest jakaś możliwość takiego parowania? Nie, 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 nie odejdzie, nie pozwolę mu odejść z moim złotem. To jest po prostu niesprawiedliwe. Ja go blokuję cały czas. Nie, a on nie, po prostu podejdzie, dynk, odbije moją broń i sorry. No, gdzie ty? No. Ej, no to, to, to już była głupota. <laughs> Gra się nie załadowała. A gość już mnie po prostu pociupał. No, no sorry, ale jednak się nie będę bawił. Ja się tak nie będę bawił. Nie ma takiego bicia, panie. No co jest? Co jest? Przecież się blokuje! Blokuje się, więc czemu nie? No kurczę. Ale to jest kicha, naprawdę powiem wam. To jest już jest kicha, tak. Mam serio iść po prostu pod tego maga, ale nie, boję się, że ten zaklęcie magia by było takie. Oczywiście dziesięć ekranów ładowania gry, bo po co? Załaduj się po prostu gro. Ja jestem na hita, on jest na dwadzieścia. <laughs> Po każdym hicie muszę zapisywać. Będę musiał poczytać o parowaniu, jak tutaj walczyć. O, udało się! Kolejny hit. A, sprzedałem mu trzy hity, on mi sprzedał jednego. No, no super. Oj, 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 powiem wam, że kiepska sprawa, naprawdę kiepska sprawa. Ta walka <laughs> będzie, kurde, pół odcinka zajmować.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. O ja, kolejny hit. Spróbujmy coś zob- zobaczę w ustawieniach. Może jest jednak sterowanie. Płód, zbliżenie, parowanie, prawy przycisk myszy. Hm. Udało się, kolejny hit mu sprzedałem. Kolejny! Jest, prawie go położyłem. Je- jeszcze chwileczkę i będę miał jego broń. Może jakaś lepsza od mojej. Kurde, to by się opłaciło. Ale ja bym chciał i tak toporek może. Dwuręczny. No, topor... toporek dwuręczny był, nie byłby taki zły. Kilo zdolność, o, zdolność poszukiwania na pewno też będę inwestował i będę szedł też pod kowalstwo, bo z tego co czytałem, powiem wam, że przeczytałem to kilka rzeczy, chociaż mimo już tą grę skończyłem kiedyś. Już dawno, prawda? Yy, przeczytałem, że po prostu kowalstwo zapełnia dużą ilość surowców, więc będzie trzeba szybko zainwestować w to kowalstwo. Znaczy kowalstwo pozwala... Jest, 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 jeszcze... Jeszcze jeden hit, panie! To będzie taki festiwal wczytywania, zapisywania. Kurczę, no szkoda, że walka z łuki są takie kiepskie trochę. Przemiana wło- włodzika? Serio? Ciekawe, ciekawe. Polegnij teraz, proszę cię. Patrzę, co ty masz? Złotą monetę, to wszystko. Zardzewiały miecz. Ciekawe, czy ten zardzewiały miecz jest lepszy od mojego. Hmm, obrażenia cięte dziesięć, dziesięć, dziesięć. I co teraz?
So, you're still here.
You made me feel so welcome.
You want to stay in this shithole?
<laughs>
You're welcome to it.
Ale to by było już wszystko, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Hejka, cześć.